I zapraszam Was dzisiaj na Ekstraklasę. Oczywiście to będzie kolejka dwudziesta siódma. Stal z Mielec będzie grał na wyjeździe z Koroną Kielce. Jeśli chodzi o te zespoły, to Stal Mielec jest na ósmej pozycji, ma trzydzieści siedem punktów, a Korona Kielce jest na strefie spadkowej, ma dwadzieścia cztery punkty, jest na szesnastej pozycji, więc słabiutko, ale Ruch Chorzów tak samo jest w trudnej sytuacji, bo jest na siedemnastej pozycji i ma dziewiętnaście punktów, a L K S Łódź jeszcze gorzej, bo siedemnaście punktów i na osiemnastej pozycji, na ostatniej, więc nawet grozi im spadkiem do pierwszej ligi. A ze mną jest Wojtas Vlog.
Siema widzowie, Jakubix, z tej strony Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał. Jakubix dzisiaj nagrywa dla was mecz Ekstraklasy Korona Kielce Stal Mielec. Korona Kielce spadła do strefy spadkowej po, po tym, jak Puszcza zremisowała jeden jeden z klubem z Białego Miasta. Wtedy Gabriel Kobylak zrobił twierdzę Kłodzko i tym golem się zachwycała, zachwycał cały Radom i okolice. I dodatkowo został Gabriel Kobylak jest w jedenastce tygodnia kanału sportowego, tam gdzie był Stanowski. A jeśli chodzi o Stal Mielec, to ostatnio zremisowali zero zero z Lechem i tam gra niesamowity Białorusin w tym sezonie Ilja Szkulin, który odmówił gry reprezentacji Białorusi, dopóki Białorusią rządzi Aleksander Łukaszenka. Jeśli chodzi o Stal Mielec, to tam grają Piotr Wlazło, urodzony w Radomiu, Mateusz Kochalski, jeden z bohaterów Radomiaka, awa- awansu do pierwszej ligi, co ciekawe, wtedy awansowali, bo wygrali dwa zero z Koroną i wtedy i przez ten sezon Mateusz Kochalski był podstawowym bramkarzem w Radomiaku i on był bohaterem awansu do pierwszej ligi Radomiaka, jednym z bohaterów. I gra tam wypożyczony z Legii Igor Strzałek. No to zaczynamy bez przedłużania.
A ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Transmisja z tego spotkania będzie na Canal Plus Sport trzy i Canal Plus Sport. Jeśli chodzi o kontuzję obu dwóch zespołów, to w Koronie dwóch zawodników, Petrow i Bukowski. Nie wiadomo jaka kontuzja. A w Stal Mielec tylko jedna kontuzja. Leonardo ma kontuzję. I sędzią tego spotkania będzie Sylwestrzak. A mecz będzie grany na stadionie Suzuki Arena w Kielcach. No i pojemność stadionu piętnaście tysięcy pięćset, więc no jakoś nie powala ta liczba siedzisk na tym stadionie, no ale nie każdy ma duży stadion w Ekstraklasie. No i przechodzimy w każ-, w takim razie do tego spotkania. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Te drużyny mają wiele starych porachunków do wyrównania. Dziś mają ku temu okazję.
Która strona dziś okaże się górą w tym meczu? Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Najbliższe dwie godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji.
Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Przed nami drużyna Korony Kielce. Oto skład gości na to spotkanie. Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. I teraz dobrze się tu zachowali w defensywie. Zablokowali tę centrę. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Gol, proszę Państwa! No i rozwiązał nam się worek z bramkami.
No, patrząc na ich grę, to było do przewidzenia. Widzieliśmy, jak budują presję i na powtórce widać, jak ta presja zmieniła się w bramkę.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Prosto do nogi, ale nie tam, gdzie trzeba. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Piłka szybuje w pole karne, ale na razie nic z tego nie będzie. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Musi trafić! Świetnie to blokuje. Jest decyzja arbitra, a więc rzut wolny dla Korony Kielce.
Rzuca piłkę w pole karne. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Teraz dobre zagranie, czy potrafią to wykorzystać? Nie wyszło mu zupełnie to dośrodkowanie. Piłka wyszła na aut bramkowy. Spróbują wykorzystać ruch, by strzelić wyrównującą bramkę. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Oddali piłkę rywalom. Piłka na aucie, zaczną Kielczanie. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Wyszedł sam na sam, uwaga! Tak, mamy wyrównujące trafienie. A więc ten mecz zaczyna się na nowo.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
I mamy remis, jeden do jednego. Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Wrzutka w szesnastkę. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany.
Arbiter postanawia przyznać piłkarzom Korony rzut wolny. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Nie daje się łatwo przepchnąć. Ależ okazja! Tak, piłka w siatce! Znowu prowadzą!
Teraz widać, jak potężny to był strzał. Udało się włożyć w niego całą siłę. Piłka niczym pocisk wbiła się w siatkę. Co za gol!
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Korona Kielce na razie do przerwy prowadzi u siebie dwa do jednego z Stalą Mielec. No, jeśli taki będzie wynik w tej drugiej połowie i całego meczu, no to jak się to utrzyma, to Korona Kielce może wskoczyć na piętnastą pozycję i ucieknie ze strefy spadkowej. Ale jeszcze to nie jest koniec, więc jeszcze będzie walka. Myślę, że w drugiej połowie będzie jeszcze więcej walki w tym spotkaniu i każdy będzie chciał oczywiście strzelić tą bramkę upragniającą i wygrać ten mecz. Stal Mielec oczywiście ma trzydzieści siedem punktów w Ekstraklasie, więc jakby pokonał Koronę Kielce, to Korona nie dość, żeby spadła, to Stal Mielec by wskoczyło na siódmą pozycję. Więc no, o jedną pozycję poszło, poszłoby w górę. Co powiesz, Wojtas Vlog, o tej pierwszej połowie spotkania?
Sensacyjny wynik jak na razie, no bo drużyna, która jest w strefie spadkowej, wygrywa z drużyną, która walczy o... chce się przyłączyć do walki o mistrzostwo, bo na razie Stal Mielec jest w walce o mistrzostwo, co prawda, ale jeszcze daleka droga do tego. Więc sensacja.
No, trzeba tutaj coś pokombinować ze składem, bo robi się nie za ciekawie. Wpuścimy sobie, zagramy sobie formacją cztery dwa jeden trzy. Spróbujemy tak zagrać. I zrobimy sobie zmianę. Wpuścimy sobie strzałka za Wlazło. Wejdzie sobie Stępień za Domańskiego i wejdzie sobie Echman za Matrasa.
No i jeszcze wrzucimy Gerstantina za Gettingera. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Mądrze teraz przerzucają ciężar gry na drugą stronę. Ależ poszedł na przebój. A jednak woli zejść do środka. Pewnie teraz kasuje tę akcję. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Da im teraz remis i gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. A sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip. Za mocna ta wrzutka. Nikt nie miał szansy przyjąć piłki. Strzał teraz. No ładne było to uderzenie teraz. Szkoda.
Tak, dobrze tutaj przymierzył, uderzył technicznie i niewiele zabrakło.
Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Coraz bliżej dogodnej sytuacji podbramkowej. Teraz jest niepilnowany. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Pewna interwencja w obronie. Wybijają piłkę poza boisko. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry?
Ciekawie budują teraz tę akcję, są coraz bliżej pola karnego. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie.
Kibice Korony nie chcą zadowolić się tym remisem. Głośno domagają się walki o zwycięską bramkę w końcowych momentach.
Korona oddaje piłkę rywalom. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Kibice zdecydowanie domagają się strzału. Dobrze, zablokowany strzał. No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Centra w pole karne i po akcji, aż szkoda. Nieodpowiedzialnie teraz, bardzo groźna strata piłki. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Musi to wykorzystać! Wspaniała interwencja, ratuje im remis.
Znakomita reakcja. Byłem przekonany, że nie ma już dla nich ratunku i przegrają.
I nici z kornera. Wybija piłkę. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. I jest! Trafia do siatki!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Golkiper niewiele tutaj mógł uczynić. Rozklepali go dwóch na jednego. Koronkowa akcja ofensywna.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają.
Kibice gospodarzy nie tracą nadziei. Jednobramkową stratę wciąż można odrobić i do tego właśnie mobilizują graczy. Czasu niewiele, więc chyba nie mają już niczego do stracenia. Pozostaje atakować, atakować i jeszcze raz atakować, bo jeśli nie wykorzystają tak fantastycznego dopingu.
Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości wygrywa to spotkanie.
Jasne, że lepiej byłoby wygrać na spokojnie, a nie po bramce w końcówce, ale z drugiej strony takie zwycięstwa smakują wyjątkowo.
Takim występem zasługuje wyłącznie na najwyższe noty. Czapki z głów.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.
No i koniec spotkania. Korona Kielce od pierwszych minut, oczywiście w pierwszej połowie spotkania. Cała pierwsza połowa generalnie była dyktowana pod Koronę Kielce, bo naprawdę tutaj cisnęli mocno, mimo tego, że są w strefie spadkowej, to naprawdę no, tutaj dali do pieca i dużo problemów stworzyli Stal Mielec, mimo tego, że ten zespół jest na ósmej pozycji. A Stal Mielec wygrywa jednak z Koroną Kielce trzy do dwóch. No i w tym momencie, jeśli taki będzie wynik, to Stal Mielec wskoczy na siódmą pozycję, ale później jeszcze nie wiadomo jak będzie, bo Górnik Zabrze będzie grał ósmego kwietnia z Zagłębiem Lublin. Więc no, może to się jeszcze zmienić. Ale też nie, tutaj nie, nie mówię, że Korona Kielce nie wygra, bo e, może też wygrać, może zaskoczyć i może wygrać, e, nawet jak jest na tej strefie spadkowej. Więc e, tu wszystko się jeszcze może zdarzyć. Sensacje też się zdarzają, więc e, wszystko jest możliwe. Co powiesz, Wojtas Vlog, o tym całym spotkaniu?
To spotkanie było bardzo szalone, to pokazuje wyniki. Widać, że drużyna ze strefy spadkowej sprawiła trudne warunki drużynie ze strefy mistrzowskiej, no bo Stal Mielec walczy o mistrzostwo. Jeszcze daleka droga do tego, jak powiedziałem w drugiej połowie meczu. No i strzelił gola ten Białorusin Ilja Szkulin, który odmówił gry w reprezentacji Białorusi, dopóki Białorusią rządzi Aleksander Łukaszenka. No i jeszcze strzelił Koki Hinokio, zawodnik z Japonii znany w polskich ligach, grał między innymi w Stomilu Olsztyn, w pierwszej lidze. No i tak to właśnie wyszło.
No dobrze, no to w takim razie ze mną był Wojtas Vlog.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach widzowie Jakubiksa. Wbijajcie na moje dwa kanały, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał. No tam rzadko nagrywam filmy, ale jak już nagrywam, to mam sto wyświetleń. Jak widać, moje filmy zarówno Jakubik i zarówno moje i Jakubiksa przyciągają widzów te filmy. No bo Jakub Po, Jakubix pod Gruzja Grecja i pod Pogoń Jagiellonia ma tysiąc wyświetleń, a u mnie pod filmami z psami i pod filmem ostatnim z Janiszowa i z tej dłuższej trasy to tysiąc wyświetleń, więc nasze filmy przyciągają widzów, muszę przyznać, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Oceny w tym spotkaniu oczywiście to Koki Hinokio ma dziewiątkę, został zawodnikiem meczu. Ilian Skruchin osiem i cztery dziesiąte, Igor Strzałek siedem i trzy dziesiąte, no i Alvis Juan Zems siedem i jedna dziesiąta. No i też zapraszam na kanał Sebastianix, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, Christianix Games, no i Fanatyk Widzewa. Trzymajcie się i do usłyszenia i oczywiście napiszcie, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu. No i cześć!